Top 3 najbardziej strzeżone więzienia świata. Miejsca, z których ucieczka graniczy z cudem. Miejsce 3. ADX Florence, Stany Zjednoczone. Nazywane Alcatraz XXI wieku, to betonowa twierdza dla najgroźniejszych przestępców świata. Więźniowie spędzają tu 23 godziny dziennie w pojedynczych celach z systemem kontroli tak szczelnym, że każda ich czynność jest nadzorowana. Miejsce 2. La Santé, Francja. Choć ma ponad 150 lat, to po modernizacjach stała się jednym z najlepiej zabezpieczonych więzień w Europie. Podwójne mury, zaawansowane systemy monitoringu i stała obserwacja sprawiają, że szanse na ucieczkę są praktycznie zerowe. Miejsce 1. Fuchu Prison, Japonia. To placówka słynąca z niemal nadludzkiej dyscypliny. Każdy krok więźnia jest ściśle kontrolowany, a ochrona działa w absolutnej ciszy, przez co skazani nigdy nie wiedzą, kto i kiedy ich obserwuje. To właśnie ta przewidywalna surowość i perfekcyjna organizacja czynią Fuchu najtrudniejszym więzieniem do sforsowania na świecie.